Siema wam w kolejnym filmie. Dzisiaj szykujemy sadzeniaki. Mamy jedenastego maja. Jeszcze do tej pory nic nie jest posadzone. I tak właśnie ładowałem kuzyna ładowarką te grube ziemniaki z, przezna- z przeznaczeniem na paszówkę. Jednemu gospodarzowi przed chwilą. Jak widzicie, tu jest cztery tony ubrane. Jeszcze mi ze trzy przyczepy na sprzedaż zostały. Jeszcze sąsiad ma jedną podstawić. No to jeszcze trochę zostanie. Tamto dla swojego bydła, myślę, pójdzie. No a tak to, to jeszcze, jeszcze trochę tych ziemniaków w przechowalni jest. A że mama nie miała nikogo wczoraj do pomocy, do załadunku, a ja w trasie byłem przez cały dzień, no to dzisiaj, żeby czasu nie tracić, no to też e, ładowarką tutaj wjadę, no i się na przyczepę wrzuci. Przyczepę też od kuzyna mam pożyczoną, bo w tej swojej jeszcze nie zrobiłem tej piasty, bo tam są kombinacje po naszych ludziach. To trochę trzeba z kiełków obrać, bo trochę porosły te co wcześniej. Wow, strasznie porosły te co wcześniej były sortowane. E, dlaczego na przyczepę? Ponieważ e, sadzimy tamten kawałek e, tam daleko za domem, no i, no i by się nie opłacało tutaj przyjeżdżać za każdym razem i nasypywać do sadzarki, bo pewnie prawie cała przyczepa tam pójdzie, tam hektar z kawałkiem powinno być tego pola. No, to załadujemy na przyczepę, przyczepę się tam podciągnie i z przyczepy się będzie wrzucało do sadzarki. A tutaj ten kawałek koło domu, no to się będzie przyjeżdżało i ładowało tutaj już stąd. Taka ładowareczka, wam powiem, fajna sprawa. Przydałaby się. Tylko strasznie w tym trzeba uważać, bo jest strasznie szeroka. Sobie na maksa opuszczę, bo to jak jest podniesione, no to po prawej stronie nie widać, co tam się dzieje. Ale kły tutaj mają.
Kurde, ale pięknie, pięknie się to zbiera, te ziemniaczki. Z dwie łyżki się wrzuci, się przebierze. Później się dorzuci kolejne dwie. Się trochę przebierze i, i przyczepa będzie załadowana w pół godziny, no maks godzinę. Zobaczymy, ile to przebieranie zajmie. O, jak się ładnie nabiera? Cudownie. Teraz ją postawię, zgaszę, bo mama musi przebrać trochę. I tam trochę, i tam sipką podgarnę to przy ścianie, żeby już czysto było. Szczotą najlepiej. Tylko tutaj o, nie zauważyłem. Kilka przejechałem do koszyka i będzie dla bydła. Te parę sztuk. Przechowalnię przymkłem, bo tutaj są naszykowane jadalne. sześćdziesiąt worków, jakby ktoś chciał, tak na zapas. No i by było dobrze, jakby tu było chłodno i nie kiełkowały. No a słońce tak dzisiaj grzeje, że masakra. Pod trzydzieści stopni pewnie na termometrze. Z dwadzieścia siedem na pewno. I jutro można będzie je sadzić. W końcu. Prawie połowa maja. Jeszcze dwie łychy będą. Cała przyczepa będzie pełna. Ale tak to, to już się powoli, powoli tutaj pusto robi. Wrzucam tą łychę i jadę odprowadzić ładowarkę kuzynowi, bo chcę wycinać, a nie ma czym. Trochę to dłużej trwa, bo mama wszystkie kiełki obiera. Myślałem, że tak szybciej przebierze z grubsza, a to tak bardziej dokładnie się wzięła.
Jeszcze będę musiał pożyczyć później wieczorem jeszcze raz i doładować. Jest godzina za chwilę szósta. Jadę od rana się przejechać klijówką z przyczepką. Jadę kupić trochę ziemniaka świeżego do sadzenia od jednego gospodarza niedaleko, dwadzieścia kilometrów. Wracał będę trochę dłużej niż tutaj jechałem, bo mam ziemniaczki w dwóch big bagach. Trochę na zaczep ciśnie. Jeszcze drogi tutaj do Błaszek no nie zachwycają jakością. Górki, dolinki, także pięćdziesiąt sześćdziesiąt będzie trzeba jechać. Krzyżówka z lustrem, jedzie coś, nie jedzie nic chyba. Kawałkami porobili ładny asfalt, ale, ale w większości przez Sędzimirowice to jest tragedia. Wójcice żegnają. Kurczę, trochę się jeździ w tych okolicach, ale żeby miejscowości pamiętać, to, to w ogóle. Nawet nie wiedziałem, że przez taką przejeżdżam. Teraz już wiem. Wczoraj już nie zdążyłem dorzucić, więc muszę to zrobić dzisiaj. To jest przed jedenastą, od samego rana byłem po świeże sadzeniaki. Dlatego ładowarką sobie przywiozłem też widły, żeby to zrzucić z przyczepki. Tutaj jest tona na tej przyczepce. Sporo. I muszę jeszcze raz jechać, bo dwie tony zamówiłem. I nie miałem niczego innego do przywiezienia tych ziemniaków. Klijówka trochę siedzi tyłem. Na przodzie sześćset, na tyle czterysta. Mama wczoraj do późnego wieczora siedziała, ale zobaczcie, już jest ładnie, czyściutkie one są. Jeszcze jedna taka większa łycha i powinno starczyć.
Teraz przepinam z łychy tutaj na te widły. Strasznie wysokie te worki są. Trzydziestką. Nie wiem, czy bym go ściągnął z przyczepki. Podnieść z ziemi bym go podniósł, ale raczej, raczej bym nie ściągnął z przyczepki. Trzeba patrzeć, żeby nie zahaczyć o drzwi. No to nie wiem, w którym punkcie ten teleskop jest najwyższy. No nie, przechodź. No i dobra, tona już jest. Teraz jadę odprowadzić ładowarkę kuzynowi, bo dopiero wieczorem mi będzie potrzebna. Osprzęt przeczepiony, widły załadowane, maszyna odstawiona. Wracam do domu. Powiem wam, że teraz trochę więcej ziemniaczków przywiozłem w tych dwóch big bagach. Tak pasami zabezpieczone. Bo jest po, tu jest sześćset kilo, a tu jest chyba pięćset osiemdziesiąt? Coś takiego jest. Tam chyba dwadzieścia kilo brakuje do tony dwieście. No i trochę, trochę to poszło bardziej na tył przyczepki chyba ten ciężar. Nie wiem jakim cudem, bo tył no strasznie nisko siedzi, a tył kliówki jest w górze. Także Tak jakby, tak jak patrzę, no to powinno być mniej więcej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt rozłożone z jednej i z drugiej strony osi, a tu jednak trochę więcej na tył idzie. Ale już się nie bawiliśmy, nie przestawialiśmy, bo to kawałek drogi. Po prostu wolno, wolniej jechałem niż z tamtym ładunkiem, bo te big bagi są niższe od tamtych, bo to już są moje. Także myślę, że trzydziestką je ściągnę. No ale to zaraz zobaczę, czy dam radę. O kurde, tutaj jakaś płyta jeszcze jest. Muszę sprzątnąć. Opryskiwacza na razie nie odczepiam, bo jeszcze dzisiaj planuję popryskać zboża, dokończyć odchwaszczanie i jak zdążę, no to z T jeden i R jeden wjechać tutaj na te zboża koło domu, bo żytko w lesie już zrobiłem. A, palety nie sprzątłem. Się opiera, ale chyba nie zawadzi jakoś specjalnie. A, no, dobrze jest. Jednego jadła nie ma. Jest przy tej maszynie do obredlania ziemniaków. Trzeba będzie stamtąd wykręcić i przykręcić do sadzarki. Dobra, tutaj może stać. A ładowarka, widziałem u kuzyna zajęta, więc próbuję trzydziestką.
Pięknie. Jakby się ktoś zastanawiał, jaki trzydziestka ma udźwig, to wiecie, że sześćset kilo na wzmocnionych siłownikach bez problemu. A ile więcej? Nie mam pojęcia. O, ten trochę wyższy. Albo przyczepka się podniosła. Nie no, dłuższego już tego nie mogli zrobić. Nie, chyba to obetnę, bo inaczej z tego worka tych ziemniaków nie wysypię.
Trochę rozwaliłem, no ale nie było jak inaczej tego zrobić. Wezmę zaraz sipkę i to podgarnę. Tak profilaktycznie, jakby trzeba było czasami jutro do tamtych dojechać, żeby tu był przejazd. Jest tak ciepło, że nawet ważniako chciał do przechowalni wejść. Oj tak, nikt się za łóżkiem dawno nie drapał. Dobra, podgarnięte. Tyle tego jest. Zobaczymy, starczy czy nie starczy. Na przyczepie też już no, w miarę naszykowane, jeszcze trochę trzeba to przebrać. Przyczepkę odczepić, kijówkę schować, przygotować wszystko do jutrzejszego sadzenia. No, trochę roboty jeszcze jest. A w tym filmie myślę to wszystko. Jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!